Jeśli posiadacie Xbox Game Pass i nie omijacie żadnej okazji, by zdobyć dodatkowe punkty Gamerscore, to prawdopodobnie udało Wam się już przejść klasyczne tytuły, takie jak What Remains of Edith Finch czy The Walking Dead od studia Telltale. I pewnie świetnie się przy tym bawiliście. Na szczęście Wasz wynik gracza może spać spokojnie, ponieważ nowe gry są stale dodawane do usługi. I nie dość, że są one niezwykle przyjemne pod względem rozgrywki, to wiele z nich ma też sporo do zaoferowania, jeśli chodzi o stare, dobre osiągnięcia.
Lost Words Beyond the Page to wspaniała gra logiczno-platformowa, która z pewnością przypadnie do gustu wszystkim książkowym molom. Zresztą sam szef działu Xboxa Phil Spencer osobiście ją polecił, a zdaje się, że wie co nieco o grach. Akcja Lost Words rozgrywa się w świecie fantasy, który istnieje na kartach pamiętnika pewnej dziewczynki, a my za pomocą kilku dobrze dobranych przymiotników możemy go zmieniać. I nawet jeśli nie macie żadnych literackich zapędów, to jest to bardzo przyjemna gra z mnóstwem osiągnięć, które można odblokować w ciągu zaledwie czterech czy pięciu godzin. Sporą część z tysiąca G otrzymacie za samo przejście tej urzekającej historii, a potem możecie wrócić do ulubionych fragmentów, by pozbierać ostatnie podstępne świetliki i wykonać kilka innych ciekawych zadań. Otrzymacie nawet jedno osiągnięcie o nazwie To Cud za pozmywanie wszystkich naczyń. Pomyślcie, jak dumna będzie wasza mama.
Podczas gdy symulatory budowania miast są często dość stresujące, Townscaper pozwala wyczarować własną małą metropolię bez konieczności martwienia się o budżet, planowania dróg czy cokolwiek innego. Po prostu umieszczacie poszczególne elementy w dowolnym miejscu i patrzycie, jak wszystko układa się w całość. A całe to budowanie zachwyca jeszcze bardziej, gdy odbywa się w płynnych sześćdziesięciu klatkach na konsolach Xbox Series X lub S. To wyluzowane podejście dotyczy również punktów Gamerscore, których tysiąc G możecie zdobyć w mniej niż godzinę, jeśli naprawdę się skupicie. W końcu do zdobycia jest tylko dziesięć osiągnięć i żadne z nich nie nadwyręży zbytnio waszych szarych komórek. Zbudujcie ogród, a odblokujecie osiągnięcie The Gardener. Udekorujcie ogród rzeźbą, a zdobędziecie The Sculptor. Łatwizna. Najbardziej wymagającym z nich może być Rome Wasn't Built in a Block, który wymaga ułożenia tysiąca klocków, ale każdy z nich wydaje tak satysfakcjonujący dźwięk, gdy się go ułoży, że nawet to osiągnięcie będzie relaksujące. Zupełnie jak strzelanie wirtualną folią bąbelkową.
Niektórzy lubią odpocząć przy spokojnych grach takich jak Townscaper, a innym łatwiej jest się odstresować przy czystej, niepohamowanej rzezi, jaką niewątpliwie jest DEEER Simulator. Tak, Deer pisane wielkimi literami z dodatkowym E w środku. W tym zwariowanym sandboxie jedyną prawdziwą misją jest poruszanie się po okolicy, nie zważając na bezpieczeństwo i dobre samopoczucie swoje, otaczających nas osób czy cokolwiek innego.
Na przykład osiągnięcie Self-Sacrifice odblokujecie i przy okazji zgarniecie trzydzieści G za samo potrącenie przez ciężarówkę. Bardzo łatwo to zrobić, zwłaszcza że tak właśnie zaczyna się DEEER Simulator, więc będziecie na prostej drodze do sukcesu. Drodze, przez którą powinniście przechodzić bardzo ostrożnie, no bo czają się na niej ciężarówki. Wszystkie pozostałe osiągnięcia możecie odblokować dość szybko, jeśli tylko będziecie trzymać się chaotycznego ducha gry. Osiągnięcie Counting Sheep i związane z nim siedemdziesiąt G S A są wasze, jeśli pokonacie stu owczych wojowników, a kolejne trzydzieści G i Deer Hunting otrzymacie za zdobycie trzydziestu różnych broni. Tak, dobrze słyszeliście, broni.
The Pedestrian to naprawdę pomysłowa, logiczna mini-platformówka, w której wcielamy się w postać ludzika poruszającego się po dwuwymiarowym świecie zbudowanym głównie ze znaków drogowych. Na szczęście większość osiągnięć w tej grze jest również wyjątkowo dobrze oznakowana, dzięki czemu możecie zdobyć wszystkie z wyjątkiem jednego, po prostu przechodząc fabułę. Wyjątek nosi nazwę Skyline Cake i aby go zdobyć, musicie odnaleźć wszystkie pięć ukrytych pomieszczeń w grze. Wychodząc z piątego i ostatniego z nich, miniecie tytułowy wypiek, znajdujący się na balkonie, a powiadomienie o zdobytym osiągnięciu pojawi się na ekranie. Takie nietypowe osiągnięcia są idealne dla graczy na konsolach Xbox Series X i S, którzy mogą płynnie przeskakiwać między grą a poradnikiem w aplikacji YouTube lub przeglądarce internetowej, co jeszcze bardziej ułatwia odnalezienie tych sekretnych pomieszczeń. Reszta z tysiąca G może być wasza w ciągu trzech lub czterech godzin. I przynajmniej tym razem tort nie był kłamstwem.
Jeśli odblokowywanie osiągnięć sprawia, że czujecie się jak gwiazdy rocka, to świetnie zgracie się z The Artful Escape. Dzięki psychodelicznej grafice i hipnotyzującej muzyce, ta barwna platformówka jest jednym z najbardziej zachwycających tytułów, jakie można znaleźć na konsoli Xbox, zwłaszcza jeśli gramy w cztery K na konsoli Xbox Series X. Jest to też świetne miejsce na zdobycie sporej liczby punktów. W ciągu zaledwie kilku godzin można zgarnąć ich aż tysiąc. Wszystkie osiągnięcia są też dość łatwe, a najłatwiejsze jest Stage Fright, które wymaga od nas dosłownie nic nie robienia przez trzy minuty podczas koncertu. A ponieważ w rock'n'rollu chodzi przede wszystkim o wyrażanie siebie, otrzymacie dodatkowe pięćdziesiąt G za zaprojektowanie własnego stroju. I wcale nie musi wyglądać dobrze. Wystarczy więc wybrać kilka fatałaszków, pobujać się w rytm porywającej ścieżki dźwiękowej i patrzeć, jak osiągnięcia same wskakują na scenę. Kontrast osadzony w pięknie wykreowanej wizji Paryża z okresu Belle Epoque jest jedną z tych gier, przy których warto trochę zwolnić i chłonąć atmosferę. Z drugiej strony możecie też przejść ją szybko w kilka godzin i zdobyć wszystkie dwadzieścia dwa osiągnięcia, jeśli macie taką ochotę. Wszystko zależy przecież od was. W rzeczywistości kontrast jest tak hojny, że nagrodzi was nawet za złe zachowanie. W pierwszym akcie, kiedy szukacie teatru Ghost Note, natkniecie się na podejrzanie wyglądające drzwi z tabliczką Dirty.
Nieważne, z jak wielką pewnością siebie spróbujecie przez nie przejść i jak bardzo obniżycie głos, obawiamy się, że nie uda wam się wejść do środka, ale odblokujecie osiągnięcie Not That Kind of Game, tylko za to, że spróbowaliście. Trudno wyobrazić sobie łatwiejsze osiągnięcie niż to, które otrzymujecie za nieudaną próbę przejścia przez drzwi. Telling Lies to kolejna gra fabularna, w której przyjdzie wam przeglądać godziny nagrań z rozmów wideo, próbując dotrzeć do sedna pewnej kryminalnej zagadki. Jeśli spędzacie dużo czasu przed komputerem, przeklikując się bez celu i szukając sposobów na prokrastynację, zamiast zająć się tym, co powinniście robić, to macie szczęście. Telling Lies nagradza właśnie taki rodzaj marnowania czasu. Zróbcie sobie przerwę w śledztwie, żeby uporządkować niepotrzebne ikony na pulpicie lub zagrać partyjkę w pasjansa, a zdobędziecie kilka sekretnych osiągnięć, a jeszcze jedno odblokujecie po dodaniu do zakładek dwudziestu różnych stron internetowych. W końcu porządek to podstawa. A jeśli klikniecie na ikonkę Wi-Fi u dołu i spróbujecie pięć razy odgadnąć hasło, otrzymacie osiągnięcie Forgot My Password i czterdzieści G S A za swoje daremne wysiłki. A teraz wracajcie do pracy.
Przeprowadzka może być jedną z najbardziej stresujących rzeczy, jakie mogą Was spotkać w życiu. Unpacking zamienia jednak cały ten proces w relaksującą grę logiczną, która znakomicie pomaga się odprężyć. A jeśli potrzebujecie dodatkowej zachęty do rozładowywania kartonowych pudeł, słyszeliśmy, że gdzieś tam na spodzie kryje się kilka osiągnięć. Osiągnięcia zdobywa się za wykonywanie całkiem sensownych czynności, takich jak na przykład zakładanie czapki na głowę czy włączenie konsoli. Jest też kilka za robienie nieco bardziej nielogicznych rzeczy, jak na przykład Electric Hazard, który otrzymacie za umieszczenie urządzenia elektrycznego w niebezpiecznym miejscu. E, tylko pamiętajcie, że za zrobienie tego w prawdziwym życiu nie dostaniecie osiągnięcia, tylko zostaniecie zbesztani i najprawdopodobniej porażeni prądem. E, więc po prostu nie róbcie tego, ok?
Memoir Blue to interaktywny poemat, który bardziej koncentruje się na wciągnięciu graczy w swoją poruszającą historię, niż na wystawieniu na próbę ich growych umiejętności. Gra wykorzystuje jednak osiągnięcia, żeby jeszcze bardziej wciągnąć nas w swój klimat, zachęcając do niespiesznej rozgrywki i eksperymentowania z tym, co znajdziemy na każdym poziomie, żeby zobaczyć, co się stanie. Na przykład oświetlając żuraw i billboard o zachodzie słońca, ujrzycie widok, którego opisanie wymagałoby wielu poetyckich słów i za który zdobędziecie osiągnięcie o nazwie Glow Up. Jest też osiągnięcie Empty Your Cup, które jest warte aż sto G S A i można je zdobyć za usunięcie całego lodu ze szklanki. Poza tym prawie wszystkie osiągnięcia w Memoir Blue da się przeoczyć, co oznacza, że jest to kolejny tytuł, przy którym warto skorzystać z poradnika, jeśli zbieranie punktów Gamerscore jest waszym głównym celem. Gra pozwala jednak na swobodne wracanie do każdego ukończonego rozdziału, więc najlepszym rozwiązaniem może być rozkoszowanie się rozgrywką za pierwszym razem, a potem przejście jej jeszcze raz, żeby ją wycalakować.
W Rubber Bandits mamy do czynienia z czystym fizycznym nonsensem, w którym wraz z grupką innych słabo skoordynowanych postaci staramy się dokonywać napadów, bić się bagietkami i ogólnie wywoływać jak największe zamieszanie. Po drodze możemy też czasem natknąć się na jakieś osiągnięcie. Jeśli macie kilku znajomych, z którymi możecie zagrać lokalnie lub online, możecie zdobyć wszystkie dziewiętnaście osiągnięć w Rubber Bandits w godzinę lub dwie, a przy okazji prawie na pewno popłakać się ze śmiechu. Pobawcie się trochę w łapanie, a wkrótce odblokujecie osiągnięcie Why Thanks You za dziesięciokrotne złapanie rzuconego przedmiotu. A jeśli jedno z Was nie złapie, to druga osoba może zgarnąć osiągnięcie Hail Mary i związane z nim pięćdziesiąt G za trafienie innego gracza z dużej odległości. Jednak w grze, która jest tak zafascynowana destrukcją, na pierwszy plan wysuwają się Anger Issues, które otrzymacie, gdy tylko zniszczycie sto przedmiotów. Nie powinniście też mieć problemów ze skompletowaniem gangu. Rubber Bandits jest dostępne w Game Passie na konsolach Xbox i komputerach P C z możliwością rozgrywki międzyplatformowej.
Poetycki point and clicker Genesis Noir to gra, która stawia wiele pytań na temat życia, wszechświata i innych zagadnień, nie dając na żadne z nich jasnych odpowiedzi. Ale jeśli waszym głównym pytaniem jest, czy są tu jakieś łatwe osiągnięcia, to odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej. Zdobędziecie je wszystkie z wyjątkiem jednego za samo przejście tej zakręconej opowieści o zadymionych salach barowych, dymiących pistoletach i wciągających gwiazdy czarnych dziurach. I choć sama historia zagina czas w najróżniejszych kierunkach, ukończenie całej gry zajmie wam zaledwie trzy cztery godziny. Jednak po ukończeniu gry nadal będzie wam brakowało kompletu osiągnięć. Nie zdradzając niczego, a w przypadku tak niezwykłej gry naprawdę jest ciężko coś zaspoilerować, Genesis Noir kończy się w momencie, gdy gracz musi wybrać pomiędzy dwoma opcjami, z których każda ma swoje własne zakończenie i przypisane do niego osiągnięcie. Więc kiedy już podejmiecie decyzję, wróćcie do ostatniej części gry, korzystając z opcji wyboru rozdziałów i niczym Robert Frost wybierzcie drogę niewybraną, odblokowując przy okazji ostatnie osiągnięcie.
Możliwość zagrania w wiele nowych, interesujących gier i zdobycia wielu łatwych achievementów. Serio, gdzie indziej niż w Xbox Game Pass można dostać tak świetną ofertę? Dajcie nam znać w komentarzach, po który z tytułów sięgniecie w pierwszej kolejności i nie zapomnijcie zostawić suba na kanale i kliknąć w dzwoneczek. Pa, pa!